Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Czujnik ciśnienia w Audi A sześć C siedem z lat dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące siedemnastego to kluczowa część systemu monitoringu ciśnienia opon. Gdy zaczyna działać nieprawidłowo, komputer samochodu może błędnie diagnozować niskie ciśnienie, co prowadzi do niepotrzebnego stresu lub przerywania jazdy. Aby go zastąpić, najpierw upewnij się, że samochód jest wyłączony i kluczyk odłączony. Przejdź na tylną oponę, którą chcesz sprawdzić. Czujnik znajduje się zwykle w piśmie na boku opony, ale w niektórych modelach może być wewnątrz felgi. Użyj specjalnego narzędzia do usunięcia czujnika lub śrubokrętu o ostrej końcówce, aby ostrożnie go wyciągnąć. Przed montażem nowej części sprawdź, czy w komputerze samochodu nie są aktywne żadne błędy. Włóż nowy czujnik dokładnie tak samo, jak był zainstalowany poprzedni, i upewnij się, że dobrze siedzi. Jeśli masz wątpliwości, sprawdź instrukcję obsługi pojazdu. Gdzie kupić? W większości przypadków najlepszym wyborem są sklepy specjalistyczne lub online, oferujące części oryginalne albo wysokiej jakości imitacje. Warto porównać ceny i sprawdzić opinie użytkowników, aby uniknąć niskojakościowych produktów. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.